Zatem tak, witam was w czwartym odcinku z GTA 3 na tym kanale. Teraz odbieramy tutaj jedną z ukrytych paczek, którą zauważyłem, że tutaj jest, druga ze 100. Jeszcze 98, których na zresztą nie zamierzam zbierać, no ale dobra, pomijmy ten aspekt. Tak, w poprzednim odcinku zbieraliśmy gazetki dla dorosłych. Nie wiem, co teraz będę robił w tym odcinku, wiem, że natomiast jest 28 września i dzisiaj będą dwa odcinki i tego dnia dzisiaj będzie z GTA 3, no i jeszcze najprawdopodobniej z FIFA będzie, jeszcze w międzyczasie żuję gumy, zatem no może być trochę ciężko z mówieniem, tak mi się wydaje przynajmniej.
What a ride she's gonna be, huh? All right, listen. Get some wheels to the safe house at St. Mark's and pick up a few friends of mine. They're hitting the bank and they need a driver. I gave my word that you were the man, so don't screw this up. Get them to the bank before 5 o'clock, not a minute after.
Przed godziną 5, a która jest? A, 12 chyba, od razu przełączona 12, dobra, musimy, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, że będziemy wykonywali misję, w której będziemy robili za kierowcę w napadzie na bank. No, niestety zamiast tego robiłem trupa w bagażniku, gdzie odwoziłem trupa, tylko kurde, może zmienimy taksówkę, bo to aż tutaj zaczyna się kopcić. Jak będę musiał pewnie uciekać, a jak będę musiał uciekać przed policją, to to się najprawdopodobniej źle skończy. Jak będę musiał unikać tej zniszczonej już trochę taksówce, to wezmę tęże naprawioną. Ale tak, no już niestety rok studencki coraz bliżej, no i niestety coraz rzadziej będą odcinki. Tak mi się wydaje, bo też trzeba się jeszcze mimo wszystko, niestety trzeba też się uczyć. Naciśnij klakson, dobra. Czymś nacisk? Dobra, już nacisnąłem przypadkiem. Jedź do banku na głównej ulicy, no już się robi. No tak, rok studencki się już zaraz zaczyna, w efekcie czego... No. Coraz rzadziej, rzadziej będą odcinki, no ale jeszcze teraz można się nacieszyć przynajmniej ostatnimi odcinkami, które będą bez większych kłopotów na tym kanale. Nie wiem, czy o tym wspominam, no ale... Strzelałem we mnie triady. Kurde, zapomniałem o triadach. Nie gaśniki silnika, zaraz wracamy. No ale już słyszałem to od pewnego typa, że zaraz, że nie mamy nie gasić silnika, bo zaraz wracamy. No i to się źle skończyło. A fakt, że policja stoi za nami, nie specjalnie nam pomaga.
All units, armed bank raid in progress, Bank of Liberty, Chinatown.
Nie zgadnę, do Pay Sprayu? A, do Pay Sprayu. Chociaż że nie, może nie do Pay Sprayu. Dobra, przejdziemy przez tamtą wąską uliczkę, bo ona ma gwiazd, bo ona ma tutaj łapówkę. Będą goniły tylko dwie gwiazdki. Jezus Maria, ile tych jest taksówek, furgonetek takich z tą przyczepą, z bagażnikiem z tyłu. Chociaż sobie każdy ma bagażnik z tyłu, ale się będzie policja wydupiła. Dobra, jesteśmy już na miejscu, nie zgadnę, mam zgubić pościg.
A, no kurna. No coś tak myślałem, że przecież nie może być za łatwo won stąd. Dobra, ucieknijmy o tak. Patrzcie, w ogóle te tutaj radiowozy są czarne, co nie? A tej normalnie miały być te niebieskie, tak jak w tym, w Nowym Jorku, ale o, potrąciłem kogoś, ale na skutek, no i chuj, chyba zaraz się rozwalę. Ale na skutek tego zamachu, to nie tutaj pay spray. To tutaj jest tutaj, okej, ale na skutek zamachu z 11 września wszystko pozmieniali w tej grze. Nie możesz już niszczyć, nie możesz niszczyć samolot, nie możesz samolotu zniszczyć. Zmienili nawet kolor tych radiowozów, żeby się nie kojarzyło z tym przykrym incydentem. O Jezu, prawie potrąciłem, ale na szczęście ja mam takie zajebiste umiejętności kierowania samochodem, że sam tego uniknąć, okej. Będą coś jeszcze gadali? Chyba nie będą gadali. Zatem takie. No bo zmieniali bardzo dużo rzeczy, żeby się nie kojarzyło między innymi z tymi zamachami. Nie kojarzę jeszcze co mniej więcej, nie kojarzę co konkretnie pozmieniali, no ale tak, jak już mówiłem. Jeszcze chyba podobno zmienili ten. Tor lotu, żeby nie latał przypadkiem za blisko wieży, żeby, no wiadomo, żeby się z czymś nie skojarzyło. Tutaj jest kolejna jakaś misja, zabierz brudy do pralni.
Kid. Take a goddamn seat. So the laundry won't pay any protection, huh? The Triads think they can mess with me? Let's teach these would-be tough guys what it means to be a tough guy.
Teach 'em some respect. No son of mine gets to buy some triads. Your father, God rest his soul, took no crap from no triads back in Sicily.
Sorry, Ma. Yes, Ma. I want you to destroy their laundry vans and mangle any Triad gimp that gets in your way. 8 Ball can supply you with what you're gonna need.
Zapomniałem nocnika ustawić, no ale dobra. Już ustawiony, weźmiemy... Oho, nie, no dobra, bierzemy to, bierzemy tą furę. Kurwa, to jest zajebisty samochód, dobra. Gdzie mamy podjechać? Mamy podjechać do 8 Balla. Myślałem przez chwilę, że to jest Pay Spray. Przełączmy radio, bo jest trochę za głośne. Musimy jechać do 8 Balla, nie rozwalmy naszego zajebistego samochodu. Dobra, tutaj skręcamy. Podejrzewam, że 8 Ball to jest, nie wiem, jakieś śmieszne nawiązanie do coś, co Rockstar uwielbia, czyli no, sprawy dla dorosłych, ale dobra, pomijmy już ten aspekt. Im dłużej przytrzymasz klawisz lewy kontrol, lewy przycisk myszy, tym dalej rzucisz granatem. To jest coś, co raczej znamy ze wszystkich serii GTA. Dobra, gdzie musimy podjechać? Standardowo nie ma oczywiście dużej mapy tego miasta, jest tylko radar, zatem wydaje mi się, że będziemy się trochę gubili. Jezus Maria, przecież już się... A! Aha! Okej, rozumiem.
Rozumiem, o co chodzi w tej grze, dobrze. Rzucamy granatem. I po kurumie. I dostałem dwie gwiazdki poszukiwań. No to, dobra, gdzie jest... Dobra, dajcie mi jakąś kurna kurumę na szybko, dobra. Dobra, to jest Sentinel, dobra, to ja... Dobra, tak, to jest Sentinel. Ale nie, przemyślałem trochę sprawę, nie spodziewałem się, że będą mnie ścigały aż dwie gwiazdki policji. Ale dobra, załatwmy tę misję bez większych kłopotów. Nie jedźmy do Pay Spraya, nie bądźmy takimi noob, nie bądźmy takimi cipami, nie bądźmy takimi nubami, że co, że my niby nie umiemy przejść tej misji bez tego, że my niby nie umiemy przejść policji bez pościgu. Przecież ta gra nie może być taka, ta gra nie może być taka łatwa. Nie, nie, nie o to chodziło. Dobra. Ora, tamten się wysadził, no teraz podjedziemy po kolejnego. Tylko błagam, nie wybuchnij przy radiowozie. Chyba wybuchną przy radiowozie, tak mi się wydaje. Ale całe szczęście nas nie gonią trzy gwiazdki. O, tramwaj jedzie. Znaczy pociąg i w międzyczasie się jeszcze we mnie dupiła policja. No niestety. Co mam jeszcze, co wam sobie mogę przekazać? No tak, że ten... Że tak trochę wczoraj na szybko nagrywałem odcinek, bo musiałem się udać ten do dziekanatu, załatwić trochę spraw. Udało się finalnie wszystko załatwić. Jest wszystko jakże zajebiście, zatem... Jest wszystko jakże zajebiście, zatem... Tak, wszystko załatwione, to teraz można mieć jeszcze trochę, to znaczy nie, dalej nie można mieć w sumie wyjebane, bo przecież zaraz będzie rok studencki, ten człowiek wczoraj kogoś potrącił. Dobra, trzy gwiazdki, no ale zaraz nas powinny przestać gonić, bo się misja zakończy, tak, misja się zakończy, ja już dostałem. Kurwa, wysiadaj, wysiadaj stąd, ja pierdolę. Co to było? Mogę gdzieś odkupić broń? Vice City Stories mogę odkupić przecież broń. Oddawaj tego kurwa monachę, czy jak to się nazywa. Tak, to jest manana, nie manacha, dobra. Wtopiłem jedną misję, no ale dobra, pomińmy już ten aspekt. Właśnie, o chuj, trady do mnie strzelają. Dobra, gdzie jest ten ammunition? Przecież ja tutaj bez broni w tym mieście to jak pizda jestem. Tak dosłownie jestem taka pizda, taka... No kurde, no blokował mi przejście, dobra. Kupimy jedną sztukę broni, pistolet nie kupiłem, w zasadzie po chuj nam pistolet. Menel nam tutaj blokuje przejście, chyba zaraz będzie trzeba go postrzelić, jak mi się osobiście wydaje. Won stąd. No, dobra, wysiadłem, znaczy <laughs> wyszedłem, wysiadłem. Jezus Maria. Co to było? Dobra. Zdołaliśmy przejść misję, co prawda zginęliśmy, no ale misja zaliczona, to się liczy. Tak, co ja, no i chuj, kurwa, wszędzie będą do mnie strzelać? Czemu nie mam misji U... A, tak, bo już przecież wykonaliśmy jedną misję u Joe'a, ja się zastanawiałem, czemu nie mam misji u Joe'a.
Wiecie, i zaraz wam przekażę po tej scence kolejną zjebaną rzecz w GTA 3.
Tony's off making people bleed. Or trying to. He'll never be as tough as his pop. But he left you a note on the table.
The laundry has agreed to pay. You did real good, kid. Go collect the cash and bring it back here. Watch out for the triads. They may be shoving a firecracker up your ass. But don't take no crap. Nobody, I mean nobody, messes with Tony Cipriani.
Dobra, chyba minęła już scenka, nie musimy iść po żadne granaty od tej pola, dobra. I kolejna rzecz, która jest zjebana w GTA 3, to to, że jeśli nie ukończycie pewnej misji, przed daną misją, to nie ukończycie gry na 100%. Znaczy rozumiem, że na przykład, że na skutek fabuły, no, już nie można przyjąć tej misji od danego typa, no ale kurwa, no, starasz się, zbierasz paczki. Nie, załóżmy, nie, na przykład w 2001 roku, gdzie jeszcze pewnie nie wszystko, gdzie nawet jeszcze nie było wiadomości, nie było nawet tych artykułów, jak przejść i co przejść w GTA 3. Tak załóżmy przynajmniej, co nie? Potoczyłem typa, ale pomijmy już ten aspekt. Zakładam, że w tym 2001 roku, nie wiem, mając 5-6 lat, nawet nie wiedziałeś, o co chodzi w tej grze. Znaczy, zbierałeś te ukryte paczki, wszystko robiłeś, wszystkie zadania robiłeś. Znaczy, może nie wszystkie zadania, ale wiecie, o co chodzi. Muszę ich wszystkich załatwić. Dobra, już się robi. Dobra, gdzieś tam jeszcze tam chyba jednego muszę odstrzelić. A chłop się ukrywa za tym. Dobra, dawajcie go postrzelimy przez to. Nie da się go postrzelić przez szybę, to jest kolejna chyba zjebana mechanika, to jest kolejna zjebana mechanika w tej grze, jak widzimy już. Dobra, tamten wysadzony. Musimy odwieźć forsę Toniemu, tylko problem tym, że my nie mamy samochodu, bo najprawdopodobniej w trakcie eksplozji tamtej furgonetki zniszczyłem kurumę, ale w razie czego mamy taksówkę, tak potem podjedziemy taksówką. Ale jak już mówiłem, staracie się ukończyć tę grę na 100%, zbierając wszystkie paczki, robiąc wszystkie wyzwania, na przykład między innymi, nie wiem, wyścigi, czy coś w tym stylu. A tu chuj, i tak nie ukończycie gry na 100%, bo nie ukończyliście pewnych misji u pewnego typa. No bo się zablokowało. I co to kurwa ma być? Ja rozumiem, że to fabuła, no ale to tak czasem, ale to tak potrafi wkurwić. W szczególności jak wtedy nie każdy ma specjalnie dostęp do internetu. Salvatore zwołuje naradę. No dobra. Salvatore.
Boy Martin don't know himself sometimes.
Don Salvatore has called a meeting.
Now his father, he was different.
I need you to collect the limo and his boy Joey from the garage.
Always had Sure.
Then get Luigi from his club. Come back here and pick me up. Then we'll all drive over to the boss's Place together. Those triads, they don't know when to stop. They want a war, they got a war. Now get going.
Okej, dobra, chyba nie musimy wziąć żadnej broni, ale w zamian wezmę jakże zajebisty samochód. Dobra, musimy teraz podjechać po... Tutaj a, no tak, przecież to ja tutaj zatrzymałem taksówkę, ja pierdolę, co za debil. Ja się zastanawiałem, kto tam się kurwa zatrzymał na środku ulicy? A ja już wiem kto. Dobra. Zatem tak, jeśli chcecie ukończyć GTA 3 na 100%, to musicie przynajmniej kilka razy przeczytać, jakie misje musisz wykonać przed wykonaniem tam innej misji. No, żeby ukończyć tę grę na 100%, żeby te misje się już nie zablokowały. Nie zablokowały. To jest kolejna z miliona zjebanych rzeczy w GTA 3. Całe szczęście, że w następnych częściach tej gry nie ma tego typu. Ale dobra nuta.
How you doing?
Całe szczęście, że ty w następnych częściach serii GTA czegoś takiego nie ma, przynajmniej, a tak przynajmniej ja kojarzę. No i zajebiście, bo przynajmniej można się skupić na czymś innym, a i tak można przejść grę na 100%. Gdzie my kurna jedziemy? Przecież my mieliśmy jechać teraz jedziemy po jakąś różową kropkę, na zasadzie nie wiem po co tam jedziemy. Zwołuję naradę. A, no dobra, to chyba nie musi być też, chyba też nie musi być narada ten. Ale tam jest człowiek z triady, ale go potrącimy. Dobra. Wydawało mi się, że musimy teraz podjechać do tego. Musimy podjechać do domu tego szefa mafii. Od razu chodzi? Jezus Maria, co ja tak będę musiał jechać po wszystkich ludzi?
How you doing, kid?
A, dobrze, dobrze, dobra. Gdzie teraz mamy podjechać? Teraz musimy podjechać pod jakąś różową kropkę, tylko nie wiem, co to dokładnie jest. I sądząc po jej ułożeniu na krawędziach mini radaru, osobiście mi się wydaje, że to może być dom tego Salwadora, ale chyba jednak nie, bo no jednak nie, albo nie, to niego Ciprianiego jedziemy, przecież tutaj może być ten zebranie. A nie, musimy jego odebrać, okej. Dobra, myślałem, że ja mogliśmy z nim od razu podjechać. Mniej czasu byśmy zmarnowali. A, kurwa, przecież po taksówkę musieliśmy podjechać. No rzeczywiście, zapomniałem. Zapomniałem. Co to są za furgonetka po prawo, o chuj. Śmieć. Co tam jest ta furgonetka po... No czy kogoś tu nie pojebało przypadkiem?
Tam jest tam życie przy okazji z tyłu, warto zapamiętać. Łatwo. Boże, wyruchanie jak... Boże, porobienie jak jakieś dzieciaki. To była banalna misja przecież. No nie gadacie, że ja utknąłem w garażu.
You did good back there, kid.
Dobrze, jednak nie.
Real good. Come on, let's introduce you to the Don.
Hey, Luigi.
Oh, my girls have been missing you so long, Salvatore. You've been away too long.
You tell them once this unfortunate business is taken care of, we'll all go down to the club and celebrate, okay? Here's my boy.
How you doing, Pop?
You got yourself a good woman yet? Hey, your mother, God bless her soul, would be turning over in her grave to see you without a wife.
I know, Pop. I'm working on it.
Tony! How's your mama? She's a great woman, you know. Strong, Firenze.
She's good. Fine.
Terrific, terrific. Now listen, you guys, you go inside while I talk to our new friend here. I see nothing but good things for you, my boy.
O kurwa, dołączyliśmy do mafii 15 tysięcy dolarów. Przecież to jest coś niesamowitego. Tutaj powinna być gdzieś też ukryta paczka, jak kojarzę. Pokażę wam też trzecią ukrytą paczkę w tej grze. Miałem wam nie pokazywać, zresztą nawet powiedziałem, że przecież nie będę zbierał tutaj ukrytych paczek, no ale może co nieco akurat może akurat co nieco pokażę. No żebyście też wiedzieli, żebyście tak nieco też łatwiej zbierali ten paczki.
Me and the fellas need to talk business, so you're going to look after my girl for the evening.
Niańka.
Hey, Maria, move your butt. Dumb broad does this every time. And here she is, the one and only Queen of Sheba. What were you doing up there? Whatever it was, I bet it cost me money.
Well, you don't think I hang around here for the conversation, do you?
Get in the car and keep your big mouth shut. Take the limo, but bring it back in one piece, you hear me? And watch her. She can be trouble.
Yeah. I'm sure your new lapdog has everything covered. And isn't he big and strong? Hey, Fido, let's go visit Chico and get some party treats. He's at the rail station at the Chinatown waterfront, I think.
O Boże kochany, a ja jeszcze mam... Co ja mam limuzyną wyjechać? Przecież jak ja mam limuzynę, mam tylko dostarczyć w jednym kawałku. Tę babę czy tę limuzynę mam dostarczyć w jednym kawałku? Czy może oba naraz? Dobra. Muszę teraz podjechać po narkotyki, po dopalacze do okolicy brzegu Chinatown, patrzę, idealny zakręt. Muszę odjechać do okolicy Chinatown po dopalacze, a po co dopalacze na imprezę, to szczerze mówiąc chyba możemy się wszyscy domyślić, ja osobiście nie wiem. Dobra, jeszcze zostało tak gdzieś 4 minuty na minutniku, jak kojarzę, tak 4 minuty, nawet sprawdziłem przed chwilą, spierdalać triady, jebać was w dupę. To właśnie Chico, podjedź pod niego, siemano.
Ay, mira, it's my favorite lady. You looking for some fun? A little, some spank?
Hey, Chico. Nah, just the usual.
Here you go, lady. Hey, maybe you should check out the warehouse party at the east end of Atlantic Keys.
Thanks, Chico. See you around.
Gracias, and enjoy. That's good stuff.
Dobre, dobre. <coughs> Teraz do bo zaraz wrzucimy do wody. Znaczy nie, dobra, nie wrzucę to. Nie, znaczy nie, nie wywalę do wody, bo mi szkoda broni. Znaczy nie szkoda mi broni w sumie, bo przecież mam i tak mam prawie ćwierć miliona dolarów. Przecież ta suma robi gargantuiczne, potworne wrażenie. GTA San Andreas byłbym, kurwa mać, i Vice City byłbym bogaty. A w GTA 3, no, taka inflacja popierdala, że tutaj wydaje się to by w zasadzie małą sumką, w szczególności, że w finałowej misji będziemy musieli się trochę wykosztować. No ale może nie będę was specjalnie spoilerował, chociaż tak chociaż raczej każdy z was wie, o co chodzi w GTA 3. Przed nami jest w budynku, wysłać Maria, to jest Maria, dobra. Maria. Maria, Maria jest jeden chuj. Posiedź czyli popilnuj samochody, a już a mogę wysiąść? Nie wiem, czy mogę w sumie, nie wiem, czy mogę wysiąść z tej gry. Znaczy, kurwa, co ja powiedziałem, czy mogę wysiąść z tej gry? Czekajcie, tutaj coś jest, dostałem wiadomość. A, dobra, wiem. Co musimy zrobić? Musimy, nie wiem, tak mam siedzieć cały czas, czy co? Zaparkuję może tutaj.
All units. This is narcotics raid
Ła, kurna, policja. A, pierdol. Niszczyciele dobry. I ten co drifta walnął. Nalot policyjny, pomagam wam! Pomagam wam! Pomagam wam! Dawaj, Maria, dawaj! Pomagam wam! Pomagam wam! Co szczekasz? Co szczekasz, jak te Julki w Krakowie czy innym Wrocławiu? Co szczekały na tych, na osobę, kurwa, nie wiem, z krzyżem. Każecie, ja pierdolę! Kojarzycie ten filmik w ogóle? Czy tam nie, czy to było, czy tam nie wiem, to był Kraków, Warszawa, w sumie nie kojarzę nawet. Policja mnie goni, chyba niepotrzebnie ich ostrzeliwałem, ale dobra, znaczy, ja chciałem na wszelki wypadek pomóc. No i też oczywiście chciałem gwiazdki, żeby misja też, no żeby misja nie była za łatwa, no bo, no, nie może być przecież za łatwo w GTA 3, no. Trzeba sobie trochę utrudnić, bo przecież te misje są na tyle banalne, a ja teraz streczem będę jechał tak wolno.
Do chuj! Dobra, znaczy, teraz zawsze się, że policja w tej grze jest, zawsze się, że policja w tej grze jest głupia. A mi się samochód powoli kypci. Tak, kypci. Kopci się na szaro, ale ten podskoczył. Sobie może coraz tak się zatrzymać co chwilę, to może powinienem... No kurwa mać, będziecie mnie rozblokować co chwilę. Rozpędź się tym. No rozpierdalaj stąd. Okej, dobra. Dobra, to już jest po misji. Złupili się schody. Co za debil. Znaczy, tak, to są schody. Co za debile. Co ja też jestem debilem, bo chyba niepotrzebnie ostrzeliwałem. Bo chyba najwidoczniej niepotrzebnie ostrzeliwałem tych policjantów, no ale też, jak już mówiłem, nie chciałem, żeby ta misja była za łatwa. Dobra, teraz będzie koniec czasu.
You know, I enjoyed myself for the first time in a long while, and you treated me really good with respect and everything. Well, I better go. I'll see you around,
Ciekawe jak on ją traktował szacunkiem, skoro ten debil nawet nie umie mówić. O, policja. A, rozwalcie się. Rozwalcie się, nie ma nic lepszego niż... Mam nadzieję, że nie dostanę gwiazdki. Nie, przecież <laughs> ja należę do mafii, no to ten... Przecież mogę bezpłatnie zabierać ten samochód i mogę go bezpłatnie rozwalić, mogę z nim bezpłatnie dachować. Dobra, nie ma jakiegoś nowego samochodu. Jakiś nowy samochód poproszę. O, taksówka, no <laughs> zajebiście. GTA 4, no, szkoda, że nie jest tak, szkoda, że nie ma tej mechaniki jak w GTA 4, że ten możecie se podjechać tak, że ten, możecie wsiąść do taksówki i poprosić o podjazd do jakiegoś miejsca. No a tak jak w GTA 4, w GTA 5, tak to działa. Nie dachuj może drugim pojazdem, bo jakbym dachował drugim pojazdem w ciągu minuty, no to tam bym kurwa pobił rekord świata w debilizmie. Dobra, jedziemy do domu. No to mamy jeszcze jakiś... A! Tutaj możecie powtórzyć tę misję wyścigu. Jeśli chcecie pobić swój czas. Dobra, chyba tam w garażu nic nie mam. Nie, no to mam pana smakołyka. Dobra, wysiadamy stąd, chodzimy tutaj, zapisujemy. Muszę odbeknąć. Mam nadzieję, że nie słyszeliście, chociaż nie, no na pewno słyszeliście. Dobra, to byłoby na tyle w tym odcinku. Jeszcze oddam gdzieś śmieszny strzał. To było na tyle w tym odcinku i do następnego.